Oglądasz sześćdziesiąt sekund T V. Dziś u nas. Miasto kontra Sanguszkowie. Spór o ruiny zamkowe. Spór o prawo własności do ruin zamkowych na Górze Świętego Marcina trwa od dwa tysiące ósmego roku i nic nie wskazuje na to, by miał się zakończyć. Pewne nadzieje pojawiły się w ubiegłym roku, kiedy to rodzina Sanguszków miała spotkać się z prezydentem miasta, ale do rozmów nie doszło z uwagi na aresztowanie Ryszarda Ścigały. Miasto chce przejąć i zadbać o niszczejące ruiny i udostępnić zabytek mieszkańcom. Póki co stwarzają one zagrożenie dla licznie odwiedzających je turystów i spacerowiczów. Wojewódzki konserwator zabytków ze względu na zły stan techniczny obiektu oraz zagrożenie bezpieczeństwa wydał decyzję nakazującą Pawłowi i Klaudii Sanguszko zabezpieczenie, uporządkowanie i oznakowanie ruin. Zamek coraz bardziej się sypie, a trwający od lat spór może doprowadzić do tego, że za jakiś czas nie będzie już czym się opiekować.